Widzowie, dzisiaj rysujemy. Yy, dobra, tam po prostu bez komunikacji wszystko robimy. Yy, mam dwie minuty, więc muszę trochę się śpieszyć. Dobra, tak. Yy, trochę są lagi tu, więc będę trochę uważał, żeby takich lagów tu nie było. Bo jak takie tu lagi będą, to trochę bez... Dobra. Już zostało mi bardzo mało czasu, więc muszę tutaj szybko coś dorysować. Dobra, dobra, dobra. Let's go. Pyk, cyk, cyk. Pyk, myk, myk, tyk, tyk. Jeszcze tutaj coś dorysujemy. Mm. Na pewno muszę dorysować trawę, drzewo. Ym, no i, i do... Kurde. Pyk. Yy, to jeszcze została mi minuta w sumie, więc mógłbym jeszcze tutaj coś zrobić. Yy, dobra, słońce. Czemu czerwone? Yy, czekajcie, bo ja teraz nie umiem słońca narysować. Zostało mi bardzo mało czasu. Zauważyłem. Dobra, mamy. Dorysujemy jeszcze jakieś tło czy coś. Yy, dobra. Nie wiem, czemu takie tło, ale myślę, że jest git. Jeszcze dorysujmy tu te takie promyki tu. Dobra, let's go. Dobra. Zostawi już trochę czasu jeszcze. Więc ja bym jeszcze zrobił szybko tu. Takie coś. Dobra, zostało mi kilka sekund. Dobra, skończyłem. Wysyłam do następnej osoby.
Witajcie tu. Sławny Freddy Fazbear o jednym odcinku. Będziemy rysować bez komunikacji. Dostałem od czerwonego taką rzecz. Będziemy rysować na profesjonalnym systemie do rysowania. Oczywiście to jest system operacyjny Paint. Drogi, kupiłem wersję premium. Mam tutaj wszystkie możliwe opcje. No i będzie git. Dobra. Tutaj bym dorysował jakieś chmurki, bo będzie ładnie. Biały kolor. O, nie. Chmurki. Ma być wypełnienie. O. Będą chmurki. Nie chce mi się rysować takich profesjonalnych, ale są bardzo profesjonalne. O, ta mi nawet ładna wyszła.
O, takie chmureczki ładne. Będę się powtarzał, mam demencję, mam demencję, będę się powtarzał, mam demencję. Ładne chmurki, piękne promienie słońca, tak by the way. Dobra, dobra, zróbmy coś, żeby był taki piękny rysunek, to tutaj będzie taka woda. O, weźmiemy linię falowaną. Chociaż nie, to nie zadziała. Weźmiemy ołówek, albo pędzel, taki flamastrowy. Weźmiemy kolor niebieski dwa razy. O, pięknie. Weźmiemy takie coś. Weźmiemy pędzel jednak, czy flamaster. Będzie bardzo profesjonalnie. Film nie może być dłuższy niż dwie minuty, już jest dłuższy. O lipcia. To się będę sprężał. O, tutaj coś takiego. Tutaj narysuję Freddy Fazbear. Pędzel jest brązowy. Brązowy. Tak na szybko. Nie chce mi się rysować. Moje zdolności artystyczne są wspaniałe. Postaw się. O, piękny kapelusz. Dobrze. Film się dłuży. Piękne. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Siedzę w powietrzu, piękne. Jeszcze oczy. Muszę wypełnić brzusio. Już mi się dobijają, żebym kończył. Jest wspaniale. Zapisujemy. Dobra. Teraz jest jeszcze piękniej. No i do widzenia. Dwa razy za długo. Może coś się z tego będzie. Na razie.
Siema, dorysu- dorysowuję samego siebie, e, który będę robić e, coś kryminalnego, coś złego zrobię X D, bo ja zrobiłem ciecie X D. Oj. No cholera, ale to zjebałem. O kur...
O nie! Kurde. Mam nadzieję, że to się zaliczy.
Oto efekt końcowy.